Przed tygodniem przyglądaliśmy się temu, co w ubiegłym roku miało wpływ na kondycję krajowej waluty. Obecnie wygląda na to, że wiele pozytywnych informacji dla złotego jest w cenach i z czasem lista elementów, pod które można rozgrywać obecny ruch, zacznie się robić coraz krótsza, co z kolei skieruje nas do granicy umocnienia P L N. Jeśli jeszcze się nie znamy, ja nazywam się Tomasz Gessner i dzisiaj przyjrzymy się temu, jak złoty prezentuje się na wykresach poszczególnych par walutowych, a także temu, czy sytuacja techniczna może nam cokolwiek podpowiadać w zakresie perspektyw kształtowania się kursów walut. Zanim przejdziemy do wykresów, na początek kilka krótkich uwag odnośnie tego, jak w ogóle postrzegać rolę waluty, bowiem pod filmem z ubiegłego piątku zwracaliście uwagę na to, że generalnie nie darzycie walut jakąś większą sympatią. I jest w tym oczywiście sporo racji, bowiem wszyscy wiemy, jak szybko ich siłę nabywczą zjada inflacja. Generalnie pamiętajcie, że waluty nie są stricte instrumentem inwestycyjnym, a jedynie środkiem rozliczeniowym. To nimi posługujemy się w codziennych zakupach czy rozliczeniach za wykonaną pracę. Pół biedy, jeśli mamy na rynku do czynienia z rzeczywistymi dodatnimi stopami procentowymi i oferta na przykład lokat bankowych po uwzględnieniu podatku Belki pozwala uchronić się przed inflacją. Najlepiej rzeczywistą, a więc tą odczuwalną przez nasze gospodarstwo domowe, a nie podawaną przez G U S, bo jak już pewnie sami zauważyliście, są to dwie różne rzeczy. Skoro zatem można przyjąć, że waluty fiducjarne są w długim terminie skazane na utratę swojej siły nabywczej z uwagi na potrzebujący inflacji system monetarny, zastanówmy się krótko, po co w ogóle zawracać sobie nimi głowę i śledzić ich notowania. Przede wszystkim pamiętajcie, że wahania walut mają bardzo duże znaczenie chociażby dla wszystkich eksporterów i importerów. I nie dotyczy to stricte handlu, ale każdej działalności, w której część przychodów bądź kosztów realizowana jest za granicą, a więc w obcej walucie. To samo tyczy się chociażby inwestorów na rynkach finansowych. Niektórzy z Was posiadają pewnie jakieś akcje notowane na zagranicznych parkietach. Wiecie zatem, że wynik wyrażony w złotówce zależy od zmiany ceny samych akcji, ale i również wahań waluty, w jakiej akcje są notowane w relacji do P L N. Korzystając z instrumentów pochodnych takich jak kontrakty terminowe, kontrakty C F D czy opcje, możemy takie ryzyko walutowe wyeliminować. Idąc dalej, możemy także spróbować wychwycić średnioterminowe trendy na rynku walutowym i owym zabezpieczeniem nieco bardziej optymalnie zarządzać, a więc korzystać z niego wówczas, gdy oceniamy, że dana waluta wykona ruch przeciwko nam. Poza tymi przypadkami inwestorzy na rynkach finansowych mogą skorzystać z wyjścia do walut fiducjarnych, spodziewając się większego tąpnięcia na rynku. Te, jak doskonale wiemy, zdarzają się cyklicznie. Część z nich jest bardzo dynamiczna i trwa kilka tygodni, a część ma postać strukturalnej, przeciągającej się kwartałami bessy. Wszyscy pamiętamy chociażby tąpnięcie aktywów naszego regionu po ataku Rosji na Ukrainę. Pamiętamy też, jakie spustoszenie na rynkach wywołała globalna choroba sprzed czterech lat, ale i kilka inwestycyjnych tygodni późną jesienią dwa tysiące osiemnastego roku, które zmusiły Powella do szybkiego odwrócenia restrykcyjnej polityki monetarnej.
Nieco starsi stażem inwestorzy pamiętają też zapewne globalny kryzys z dwa tysiące ósmego roku, czy wcześniej pęknięcie bańki dotcom. Jeśli zatem inwestorzy oczekują takiego tąpnięcia i chcą się zabezpieczyć przed jego ryzykiem, mogą po prostu sprzedać aktywa finansowe, a więc de facto wyjść do pozycji gotówkowej, najlepiej dolara amerykańskiego. Jeśli prognozowane ryzyka się zmaterializują, za posiadaną gotówkę można będzie po takim tąpnięciu rynku odkupić znacznie więcej aktywów finansowych, a dodatkowo w takim otoczeniu dolar zwykle umacnia się w relacji do pozostałych walut fiducjarnych, co jeszcze dodatkowo zwiększy wartość posiadanej pozycji gotówkowej. I jeszcze mała dygresja na temat walut, których zachowanie mierzyć możemy na wiele sposobów. Większość z nas, myśląc o tym, jak radzi sobie dana waluta, a więc jaka jest jej cena, intuicyjnie spogląda na kurs innej waluty. Tymczasem jest to tylko jedna z czterech cen pieniądza. Poza relacją do innej waluty, jej ceną jest też stopa procentowa, czyli cena pieniądza w przyszłości. To po określonej stopie procentowej deponujemy środki w banku, czy też zaciągamy zobowiązania. Ponadto mamy także handel gotówką na rynku pieniężnym przez największe instytucje finansowe, zarówno między sobą, jak i z bankiem centralnym. W zależności od tego, jak kształtuje się bieżąca płynność, ale i krótkoterminowe ryzyka w gospodarce czy sektorze bankowym, tak kształtują się krótkoterminowe oferty przechowywania bądź użyczenia gotówki. Mówimy więc o warunkach wszelkiego rodzaju bonów, krótkoterminowych papierów dłużnych, certyfikatów depozytowych, operacji otwartego rynku, lokat międzybankowych czy swapów walutowych. Czwartą miarą kondycji, czy jak kto woli siły nabywczej waluty, jest jej wyrażenie w poziomie cen towarów i usług, co wszyscy kojarzymy pod postacią inflacji. Im szybciej drożeją wszelkie dobra, tym mniej warta jest względem nich waluta, w której te dobra są wyrażone. Skoro doprecyzowaliśmy już sobie, czym jest, a czym nie jest waluta, wracamy do obiecanych wykresów i zobaczmy, jak złoty radzi sobie w relacji do innych walut. Na początek dolar do złotego, który od okolic dwa tysiące dziesiątego roku porusza się we wzrostowym kanale. Obecnie znajdujemy się w obszarze jego dolnego ograniczenia, które pełni tu naturalnie rolę wsparcia. Wsparcia, które do tej pory zadziałało już przynajmniej pięciokrotnie. Z równie wysoką precyzją działa też ograniczenie górne tego układu, a im więcej razy rynek odbija się od danego poziomu, tym większą wiarygodnością się on charakteryzuje. Widać zatem, że okolice czterech złotych mają tu spore znaczenie i póki dolar się w tym miejscu broni, można przyjąć, że na stole pozostaje szansa utrzymania formacji i odreagowania przynajmniej w stronę jej środka, a więc obecnie okolic około czterech złotych i sześćdziesięciu groszy. Jeśli ten długoterminowy kanał zostałby opuszczony dołem, wzrok w pierwszej kolejności kierować musiałby się w stronę przynajmniej trzy sześćdziesiąt dwa do trzy sześćdziesiąt sześć. W ruchu wzrostowym, choć o zwyczajowo mniejszej procentowo dynamice, znajduje się w długim terminie także euro, które na przestrzeni ostatniego półtora roku cofnęło się ze swoich kluczowych oporów, jakimi są szczyty z dwa tysiące czwartego i dwa tysiące dziewiątego roku w rejonie cztery dziewięćdziesiąt pięć. Obecnie testuje wsparcie w obrębie linii poprowadzonej w sposób analogiczny jak na dolarze, a do tego dorzucić możemy także przekroczoną wcześniej linię spadkową. Widać zatem, że obszar cztery trzydzieści cztery trzydzieści pięć pełni tu rolę wsparcia i to na nim ruch spadkowy zaczyna wyhamowywać w ostatnich tygodniach.
Euro miałoby więc z tego obszaru miejsce do odreagowania w stronę przynajmniej cztery sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć. Jeśli obecnego zejścia nie uda się docelowo tutaj zatrzymać, niżej popyt powinien także uaktywnić się w strefie cztery piętnaście cztery dwadzieścia. Długoterminowy kierunek jest dość czytelny w przypadku franka szwajcarskiego. Ostatnie tygodnie to kolejne już cofnięcie się w stronę kilkunastoletniej linii trendu wzrostowego, która jest technicznie naturalnym miejscem, w obrębie którego kupujący szwajcarską walutę w relacji do złotego mogą się ponownie uaktywniać. Rolę wsparcia pełni na niższych poziomach także rejon cztery trzydzieści jeden cztery trzydzieści pięć. Na koniec został nam jeszcze nieco bardziej skomplikowany, przede wszystkim przez pryzmat Brexitu funt. To od czasu pamiętnego referendum w sprawie wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej waluta złapała tam nieco większą zadyszkę względem dolara, euro czy franka. Efektem tego jest więc ruch boczny o sporej zmienności względem złotego, zamiast czytelnego trendu wzrostowego. Tutaj jest jeszcze nieco miejsca do szerszej strefy wsparcia, którą wyznaczyć możemy w obszarze cztery sześćdziesiąt cztery siedemdziesiąt. Aby wyeliminować wpływ pojedynczej waluty i skupić się bardziej na ogólnej kondycji złotego, spójrzmy jeszcze na relację koszyka omawianych czterech walut w równych wagach względem P L N. Także z tej perspektywy widać, że od listopada ruch spadkowy zaczyna wyhamowywać po dotarciu do dolnego ograniczenia kilkunastoletniego już kanału wzrostowego. Jeśli więc weźmiemy pod uwagę omawiane w poprzedni piątek wycenione już przez rynek elementy fundamentalne, które umacniały złotego na przestrzeni ostatniego półtora roku, jak i to, że kursy głównych walut cofnęły się względem złotego do swoich długoterminowych linii trendu wzrostowego, taka kombinacja zaczyna już obecnie przechylać szalę w kierunku poszukiwania przynajmniej kilku, jak nie kilkunastoprocentowego odbicia. Wziąć to mogą chociażby pod uwagę przedsiębiorcy czy inwestorzy zarządzający swoimi zabezpieczeniami walutowymi. Pamiętajcie natomiast o tym, że o ile aktualny układ sił sygnalizuje odreagowanie, o tyle nie oznacza to, że nagle nie pojawią się nowe zmienne, które dołożą kolejne argumenty po jednej ze stron tej szali, dynamicznie przeceniając złotego bądź rozbudowując dalej jego prowadzone od półtora roku umocnienie. W tym miejscu dotarliśmy do końca. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o perspektywach kształtowania się kursów głównych walut i czy na przykład posiadając metale, sami stosujecie jakieś zabezpieczenie przed umocnieniem się złotego. Jak zawsze będziemy Wam bardzo wdzięczni za łapki w górę i podzielenie się materiałem ze znajomymi. Dzięki za uwagę i udanego weekendu!